W świecie przeładowanym reklamami trzeba głośno krzyknąć, żeby skutecznie zwrócić na siebie uwagę, mówią pracownicy Fundacji Jaś i Małgosia. Fundacja rozpoczęła dziś ogólnopolską kampanię pod nazwą Wszyscy jesteśmy nienormalni. Oprócz kilkuset billboardów i city lightów, głównym jej elementem są kontrowersyjne spoty telewizyjne. Wszystko to ma być, wszystko to ma zmienić myślenie Polaków o osobach niepełnosprawnych umysłowo.
Budka do robienia zdjęć na jednym z dworców to miejsce, gdzie rozgrywa się akcja spotu. Symbolicznie pokazani przedstawiciele różnych grup społecznych, tak zwani normalni, właśnie tutaj pokazują, że nienormalność jest częścią każdego z nas. W spocie zagrało kilku pracowników fundacji, w tym Marcin, który wcielił się w rolę policjanta.
To jest właśnie cały cel, cel naszego hasła. Pokazanie, że te osoby, które ogólnie są społecznie akceptowane jako osoby skrajnie normalne, czyli zakonnica, no policjant, miał być jeszcze ksiądz i tam jakieś inne postacie, w efekcie robią sobie bardzo jakieś takie odjechane, zabawne, radosne zdjęcia.
Bohaterki kampanii, Ola i Zuzia, na co dzień podopieczne fundacji, chyba najlepiej udowadniają, że nie różnią się wiele od swoich rówieśników.
Też kochamy ludzi i kocham tatę, mojego brata, jeszcze Pustera.
Apelujemy do pana premiera, bardzo prosimy o zgodę na sesję zdjęciową z naszymi dziećmi. Proszę namówić swoich ministrów i taki sam apel kierujemy do pana prezydenta Kaczyńskiego.
Fundacja Jaś i Małgosia pomaga dzieciom niepełnosprawnym umysłowo z całej Polski. Prowadzi rehabilitację, organizuje wyjazdy wakacyjne, prowadzi zajęcia szkolne i warsztaty.